Tak ucieka. Potem zacząłem ich poprawiać, to oni
<laughs> Że taki wykształcony jesteś, tak?
<laughs> Tak.
No tak, żeby najpierw było, że publikacja, że tu stoimy i w ogóle. Takie tytułem wstępu, nie? Dobra, będzie tego. I tu już jest główne, jakby ten, sedno sprawy, tak.
Główna atrakcja.
A czekaj.
Ale ja myślę, że on ma jakieś techniki na to obracanie, wiesz, tego piwa. Śpi z pluszakami tyle lat.
No tak, żeby się nie wylało, tak?
No. Zaraz się rzuci człowiek.
Ale jak se wbił tego, ten, w policzkę.
Tak jakby myślał, że kurwa mu się naleje wszystko.
Ze przez skórę, no. Kurwa, jak tak, pod kroplówką, no myślę, że przez. To jeszcze nowe buty trzeba zrobić nagranie.
O, właśnie.
Spierdalaj z moich butów, kurwa.
A myśli, że chcesz mu zdjąć.
Tak! <laughs> Tak, i będzie do internautu, będzie kradzież, kurwa, stulecia. No. Publikacja będzie, dobra, do internautu. W ogóle my tu stoimy jak, kurwa, nie wiem, nad jakimś eksponatem muzealnym, <laughs> wiesz. No. Chcesz ponagrywać tę publikację? Nie? To już kończymy.
Kończymy, kończymy.